Amerykańscy żołnierze zaatakowani we własnych bazach w Jordanii. Czy odpowiedzą i co takowa odpowiedź oznaczałaby dla eskalacji napięć na Bliskim Wschodzie, a tym samym inwestorów na rynkach finansowych czy cen ropy? Za nami seria bardzo mocnych danych z amerykańskiego rynku pracy. Na ile są one przypudrowane przez Urząd Statystyczny, w jakim celu się je pudruje i jakie są realia przeciętnego Amerykanina na tym rynku. Fed daje do zrozumienia, że w marcu obniżkę stóp możemy sobie wybić z głowy, a dane z rynku pracy stawiają w tym względzie kropkę nad i. Kiedy realnie można się spodziewać rozpoczęcia cyklu luzowania monetarnego za oceanem i co odsuwanie owego rozpoczęcia oznacza dla rynków? Czy w USA zaczyna coraz głośniej tykać kolejna bomba w postaci sytuacji regionalnych banków, których portfele kredytowe zawierają średnio prawie 30% nieruchomości komercyjnych, do których to pracownicy nie wrócili już po zamknięciu gospodarki przed 4 laty? Nieruchomości, których kredytowa obsługa w związku z największym od dekad pod względem dynamiki cyklem wzrostu stóp procentowych powoduje, że cały model biznesowy przestaje się spinać. Z kolei ceny nieruchomości mieszkalnych za oceanem po kilkumiesięcznym przystanku ruszyły ponownie do walki o kolejne rekordy, spychając w dół dostępność dla przeciętnego Amerykanina. Jakie ma to znaczenie dla sentymentu ich posiadaczy i czym jest efekt majątkowy w kraju, za PKB którego w 2/3 odpowiedzialna jest konsumpcja? A na koniec o tym, czego Polsce zazdrościć może cała strefa euro. Z tej strony Tomasz Gessner, zapraszam na przegląd najciekawszych wydarzeń, którymi w ostatnich dniach żyły rynki. Miniony tydzień zaczął się od konieczności wyceny weekendowych informacji o ponownej eskalacji napięć na Bliskim Wschodzie. W trakcie poprzedniego weekendu doszło bowiem do ataku na amerykańską bazę wojskową na terenie Jordanii. W jego trakcie zginęło 3 amerykańskich żołnierzy, a szacunki mówią także o 40 osobach rannych. Ataku dokonano dronami w bazie Tower 22 przy granicy z Syrią. Ofiary ataku to żołnierze rezerwy sił lądowych USA z Georgii, którzy brali udział w misji USA przeciwko państwu islamskiemu. Dlaczego jest to tak ważne? Bowiem Amerykanie, chociażby ze względów wizerunkowych, najprawdopodobniej będą musieli w jakiś sposób odpowiedzieć, a ta odpowiedź może w jeszcze większym stopniu zaognić sytuację w regionie. Strona amerykańska ustami rzecznika Rady Bezpieczeństwa Narodowego Johna Kirby'ego otwarcie przyznaje, że atak odbył się przy wsparciu Iranu, współpracującego z bojówkami w Syrii i Iraku. Według szacunków Kirby'ego od października bojówki te przeprowadziły prawie 170 ataków przeciwko siłom amerykańskim. Głos w tej sprawie zabrał także sekretarz stanu Antony Blinken, który był już znacznie bardziej konkretny, zapowiadając, że odpowiedź będzie mocna, zdecydowana, wielopoziomowa, realizowana w kilku etapach i długotrwała. Stwierdził także, że obecna sytuacja na Bliskim Wschodzie jest najbardziej niebezpieczna co najmniej od wojny Jom Kippur między Izraelem a Egiptem i Syrią w 1973 roku.
Z kolei nieco bardziej stonowane było oświadczenie Białego Domu, w którym to oświadczeniu prezydent Biden przekazał, że nie zależy mu na eskalacji napięć w regionie Bliskiego Wschodu, ale USA wyciągną konsekwencje z przeprowadzonego przed ponad tygodniem ataku. Choć w krótkim terminie rynki zignorowały te zagrożenia i na otwarciu poniedziałkowego handlu widzieliśmy jedynie lekkie podbicie zmienności na ropie i złocie, można mieć niemal pewność, że niebawem temat wróci, zwiększając globalną awersję do ryzyka na rynkach i przede wszystkim podbijając ceny ropy naftowej. Poprzednie dni to również cała seria informacji z amerykańskiego rynku pracy. Patrząc na poszczególne doniesienia, można odnieść wrażenie, że amerykańskie Biuro Statystyczne rozpoczęło już gorączkową pracę na rzecz reelekcji Bidena w listopadowych wyborach prezydenckich. Piątkowe dane o zmianie zatrudnienia w sektorach pozarolniczych dosłownie zszokowały rynek pozytywnym odczytem. Oczekiwano, że w styczniu w amerykańskiej gospodarce dodanych zostało 180 tysięcy miejsc pracy poza rolnictwem. Tymczasem faktycznie było to aż 353 tysiące. Do tego dane za dwa poprzednie miesiące zrewidowane zostały tym razem dla odmiany w górę o łącznie 126 tysięcy. Nie będzie dla Was zapewne zaskakujący fakt, że dane te lekko odbiegają od badania na gospodarstwach domowych, pokazujących zmianę ilości pracujących, a nie etatów, głównie zresztą tylko częściowych. O ile w badaniu na firmach mamy przyrost ilości miejsc pracy o 353 tysiące w styczniu, o tyle w badaniach na gospodarstwach domowych odnotowano ubytek o 31 tysięcy. Zauważcie przy okazji, że ponownie zaczyna się wyraźnie rozjeżdżać zmiana zatrudnienia na poziomie tych dwóch metodologii. Mocne okazały się także godzinowe zarobki, których roczna dynamika w styczniu wzrosła do 4,5%, a więc poziomów widzianych ostatni raz we wrześniu, co może być już potencjalnym kijem wrzuconym w szprychy retoryki o postępującej dezinflacji. Swoją drogą zwróćcie też uwagę, że odczyt zmiany godzinowych zarobków wynika z podzielenia wynagrodzeń przez ilość przepracowanych godzin, a ta spadła z 34,3 do 34,1. Choć to pozornie niewiele, ostatni raz tak niski odczyt miał miejsce w trakcie zamknięcia gospodarki 4 lata temu. Innymi słowy, rosnące zarobki godzinowe wynikają w dużej mierze z tego, że spada mianownik tego ułamka, a niekoniecznie rośnie licznik. Mocne, również liczone przez amerykański BLS, okazały się także dane o ilości wakatów, których liczba ponownie wspięła się w grudniu powyżej 9 milionów, rosnąc o 101 tysięcy. Na poziomie danych prezentowanych przez Biuro Statystyki Pracy wszystko wygląda więc w jak najlepszym porządku i jest to oczywiście argument dla Rezerwy Federalnej, która nie musi się nadmiernie spieszyć z rozpoczynaniem cyklu obniżek ceny pieniądza. Razem z tymi danymi dostaliśmy także wskaźnik zatrudnienia i tu już pojawia się rysa, bowiem wygląda na to, że rosnąca ilość wakatów nie pokrywa się ze wzrostem zatrudnienia. To trochę tak, jakby firmy ogłaszały, że szukają pracowników, ale jednocześnie nie zamierzały ich zatrudniać. Wizerunkowo jest to nawet pozornie zgrabny ruch, bowiem może stworzyć wrażenie, że firma, skoro poszukuje pracowników, dalej dynamicznie się rozwija, podczas gdy w rzeczywistości już nie zatrudnia, a jedynie wystawia oferty pracy.
Jeśli natomiast zerkniemy do innych źródeł, mamy chociażby raport prywatnej firmy ADP, będącej liderem w outsourcingu funkcji kadrowo-płacowych. Raport ten przedstawia szacunkową zmianę zatrudnienia w sektorze prywatnym poza rolnictwem. Oczekiwania wobec niego to przyrost ilości miejsc pracy w styczniu o 145 tysięcy. Tymczasem faktycznie było to 107 tysięcy. Tutaj z kolei możecie zobaczyć kierunek zmiany zatrudnienia w ostatnich miesiącach liczonych przez BLS, kolor zielony, a więc amerykańskie biuro statystyczne zajmujące się rynkiem pracy, oraz zmianę zatrudnienia liczoną przez prywatne ADP, zaznaczoną kolorem czerwonym. Finansowe media donosiły także w ostatnich dniach o kolejnych już dokonanych bądź planowanych zwolnieniach. Największym echem odbiła się zapowiedź redukcji 12 tysięcy miejsc pracy w UPS, a więc znanej także na naszym rynku firmy kurierskiej. Skoro taka decyzja została podjęta, może ona również świadczyć o perspektywach kształtowania się handlu e-commerce, który jakby nie patrzeć idzie w parze z usługami transportowymi. W przeciwieństwie do pracowników biura statystycznego, tutaj mamy do czynienia z faktycznymi decyzjami na poziomie menedżerów wyższego szczebla, którzy decydując się na redukcję kadry, dysponują zapewne rzetelnymi analizami rzeczywistej sytuacji na rynku. Listę styczniowych zwolnień i tego, jaki procent załogi w danej firmie one stanowiły, widzicie teraz na wykresie. Poza tym skalę już dokonanych zwolnień z poprzednich miesięcy możecie także zobaczyć na tych dwóch screenach, jak i danych z serwisu Layoffs, gdzie początek tego roku wyraźnie przełamuje trend spadającej ilości redukowanych w sektorze technologicznym etatów. Miniony tydzień to także posiedzenie Komitetu do Spraw Otwartego Rynku, a więc decyzja amerykańskich władz monetarnych w sprawie stóp procentowych. Cena pieniądza zgodnie z oczekiwaniami pozostała bez zmian. Natomiast uczestnicy rynku wsłuchiwali się w każde słowo Jerome Powella w trakcie konferencji. Główne tezy, jakie się z jego wypowiedzi przebiły, to zwrócenie uwagi na silną gospodarkę, silny rynek pracy, spadającą inflację, ale i konieczność zachowania ostrożności w zakresie zbyt szybkiego dokonania pierwszej obniżki stóp. Po tych słowach inwestorzy natychmiast odczytali to jako sygnał, że obniżkę stóp na marcowym posiedzeniu można już sobie wybić z głowy. I tak też po konferencji zmieniły się wyceny kształtowania się przyszłych stóp. Poza tym z komunikatu po posiedzeniu został usunięty fragment dotyczący możliwości dalszych podwyżek stóp. Zatem rynek dostał już czarno na białym, że lipcowa podwyżka była ostatnią w obecnym cyklu zacieśniania. Z kolei temat redukcji sumy bilansowej, a więc wyprzedaży skupionych wcześniej aktywów, bądź też czekania do terminu wykupu obligacji, poruszony był bardzo pobieżnie. Plan obecnej redukcji to 80 miliardów dolarów miesięcznie, natomiast głębsza dyskusja na ten temat ma się odbyć na posiedzeniu marcowym. Zresztą jest to tylko plan, bowiem jeśli spojrzycie na zmianę owej sumy bilansowej, w ostatnich tygodniach tempo jej zmniejszania wyraźnie spadło poniżej 80 miliardów dolarów. Co do zasady, polityka zmian stóp procentowych i zarządzania bilansem Fedu powinna być ze sobą spójna.
Można zatem zakładać, że rozpoczęcie cyklu obniżek ceny pieniądza pójdzie w parze z zatrzymaniem redukcji bilansu, a w razie konieczności nawet powrotem do skupu aktywów. Przechodząc płynnie od środowego posiedzenia Rezerwy Federalnej do amerykańskiego sektora bankowego, warto zwrócić również uwagę na usunięcie z komunikatu po posiedzeniu stwierdzenia o tym, że amerykański system bankowy jest zdrowy i odporny. Stwierdzenie to dodane zostało do komunikatu przed rokiem, aby zapewnić opinię publiczną, że regionalne problemy z kredytowaniem zostały opanowane. Otwartą pozostaje kwestia, czy usunięcie tej frazy związane było z tym, że nie ma już potrzeby dodatkowego zapewniania o stabilności sektora bankowego, czy może sektor ten stabilny być przestał. W minionych dniach wyraźnie nasiliła się kolejna fala wyprzedaży mniejszych, regionalnych banków, tym razem inspirowana obawami o kondycję New York Community Bank, który obciął dywidendę i zaobserwował niespodziewaną stratę kwartalną, tworząc milionowe odpisy na przyszłe straty z tytułu kredytów. Raport o wynikach wywołał wyprzedaż jego akcji, ale i rozlał się po wielu bankach regionalnych. Inwestorzy szybko przypomnieli sobie serię upadków banków niemal równo sprzed roku. Sentyment tego sektora śledzić możecie natomiast obserwując zachowanie ETF-u KRE, dającego ekspozycję na regionalne banki w USA. Miniony tydzień pozostawił tu po sobie nerwowe cofnięcie. Nawiasem mówiąc, analiza techniczna w dłuższym horyzoncie także nie faworyzuje tu obozu byków, sygnalizując, że trzyfalowe odbicie od ubiegłorocznego dołka może tu mieć jedynie korekcyjny charakter. A tutaj jeszcze grafika pokazująca ilość upadających banków, a więc linia pomarańczowa, oraz niebieskie słupki obrazujące wartość aktywów w posiadaniu tych banków. Jak widzicie, choć ilościowo problem wydaje się marginalny względem tego, co działo się w 2008 roku, to pod względem wartości zagrożonych aktywów skala kryzysu sprzed 16 lat została już wyraźnie przekroczona, choć tutaj pewnie przydałoby się to jeszcze skorygować o inflację. Regionalne banki pozostają wrażliwe na wysokie stopy procentowe, które w dalszym ciągu negatywnie przekładają się na portfele nieruchomości komercyjnych i marże kredytowe. Udział tych kredytów wynosi w regionalnych bankach niemal 30%. Przypomnę, że problem z nadmiarem powierzchni biurowych pojawił się po 2020 roku, gdy na dużą skalę zakorzenił się model pracy zdalnej lub hybrydowej. Teraz przychody z najmu powierzchni biurowych są na znacznie niższym poziomie, a jednocześnie z uwagi na rekordowe pod względem dynamiki wzrosty stóp procentowych, obsługa tych kredytów zrobiła się znacznie droższa i cały model biznesowy w wielu przypadkach, w zależności od lokalizacji, zwyczajnie przestał się spinać. A jak pamiętamy, po środowym wystąpieniu Powella ponownie odsuwa się w czasie moment pierwszej obniżki stóp, a więc także lekkiej ulgi w zakresie obsługi tychże kredytów. Jak mówi amerykańskie przysłowie, jeśli jesteś winien bankowi 100 tysięcy dolarów, masz problem. Jeśli jesteś natomiast winien 100 milionów dolarów, problem ma bank. Ironią obecnej sytuacji New York Community Bank jest to, że można ją częściowo przypisać próbom pełnienia roli ratownika podczas kryzysu sprzed roku, kiedy to wkroczył, by kupić od organów regulacyjnych aktywa upadłego Signature Bank, zaledwie kilka miesięcy po przejęciu.
Szybka konsolidacja podwoiła wielkość instytucji i wypchnęła bank powyżej ważnego progu aktywów wynoszącego 100 miliardów dolarów, co spowodowało zaostrzenie wymogów regulacyjnych wobec pożyczkodawców tej wielkości. Wymogi te, zdaniem spółki, pomagają wyjaśnić, dlaczego musiała ona wzmocnić swój bilans poprzez obcięcie dywidendy i zwiększenie środków przeznaczonych na przyszłe straty z tytułu kredytów. Teraz odrobina pozytywów, a można za nie uznać odbijające już w górę wskaźniki nastrojów konsumentów za oceanem. Te nastroje w przypadku rynku amerykańskiego mają akurat bardzo duże znaczenie, bowiem 2/3 PKB pochodzi właśnie z konsumpcji. Zatem roztoczenie społeczeństwu wizji dobrych perspektyw, np. prezentując mocno podkręcone dane z rynku pracy, czy zaniżając na wszelkie sposoby inflację, jest tu tak istotne. Jeśli dorzucicie do tego pompowanie giełdy czy cen nieruchomości, w których Amerykanie są masowo zaangażowani, można pobudzić konsumpcję przez tzw. efekt majątkowy. Innymi słowy, widząc, że na rynku pracy nie ma się czego obawiać, a do tego rosną ceny posiadanych aktywów, ludzie są bardziej skłonni do nadmiernej konsumpcji, a więc na przykład szybszej zmiany samochodu na nowy, czy szarpnięcia się na droższe wakacje. Żeby jednak nie było tak kolorowo, podobnie jak przy ubiegłorocznych payrollsach, także w przypadku wskaźników nastrojów Conference Board zaczyna się powoli saga z rewizjami w dół wcześniej opublikowanych danych. A zatem nastroje chyba jednak nie są tak dobre, jak próbuje się pokazać w bieżących odczytach. Wracając jeszcze do wspomnianych chwilę wcześniej nieruchomości, ich ceny w USA po kilkumiesięcznej próbie ustabilizowania ruszyły ponownie na nowe rekordy, spychając jednocześnie na najniższe od dekad poziomy zaznaczony czerwoną linią wskaźnik dostępności nieruchomości. Dostępność ta jest kombinacją zmiany samych cen oraz warunków kredytowych. Tutaj widzicie zmiany średniego oprocentowania 30-letniego kredytu hipotecznego o stałej stopie. O ile w 2021 roku wynosiło ono niespełna 3%, o tyle w ubiegłym roku dobiło do niemal 8%. Nie ma się zatem co dziwić, że mało kto decydował się zaciągać zobowiązanie i zablokować jego koszt na 30 lat na tak wysokim poziomie. I to właśnie rosnące koszty kredytów spowodowały pewien paradoks w zakresie podtrzymania wysokich cen nieruchomości mieszkalnych. Otóż intuicyjnie wydawać by się mogło, że tak silny wzrost ceny pieniądza wypchnie na rynek dużo nieruchomości, których właściciele mają problem z obsługą kredytu. Jednak w USA dominują kredyty o stałej stopie, zatem tak szybki wzrost stóp procentowych nie uderza już w posiadających nieruchomości na kredyt, a jedynie uderzy w popyt na nowe kredyty. Ów paradoks podtrzymujący ceny polega na tym, że w takim otoczeniu niemal zamiera obrót na rynku wtórnym. Abstrahując od braku chętnych na nowe kredyty, chętnych nie ma też na zmianę nieruchomości na przykład na większą, bowiem w wielu przypadkach również wymagałoby to refinansowania kredytu na obecnych, niekorzystnych warunkach rynkowych. Rezultat jest więc taki, że poza popytem cofa się również i podaż, zatem nie ma chętnych do sprzedaży. A skoro tak, nie ma komu spychać cen. Nieruchomości są więc jednym z głównych aktywów, wahania cen których mają przełożenie na wspomniany efekt majątkowy, a więc konsumpcyjne samopoczucie.
Drugim kluczowym elementem są aktywa finansowe, których kondycję widzimy po zachowaniu się głównych indeksów na Wall Street. O trwającej kilkanaście lat hossie i ostatnim jej przyspieszeniu z wiodącą rolą sektora technologicznego mówiliśmy już wielokrotnie. Nie zdziwi Was zatem struktura przepływów kapitału w poszczególnych sektorach od początku ubiegłego roku w segmencie funduszy. Kapitał kierował się głównie do sektora technologicznego, natomiast na drugim biegunie znalazł się sektor energetyczny. Czy na amerykańskim rynku akcji zrobiło się już drogo, a tym samym niebezpiecznie? Wszystko zapewne zależy od tego, gdzie spojrzymy. Choć główne indeksy walczą co chwilę o kolejne rekordy hossy, to spójrzcie na przykład na indeks wskaźników wyprzedzających i jego korelację z szerokim S&P 500. Można kolokwialnie przyjąć, że ktoś tu się w ostatnich miesiącach myli. Ponieważ ostatnie tygodnie stoją pod znakiem wysypu raportów finansowych, podrzucam Wam także wykres rewizji wskaźnika EPS, a więc zysku na akcję. O ile w przypadku wspaniałej siódemki jego rewizje odchylają go w górę, o tyle w przypadku całego S&P 500 oraz indeksu z wyłączeniem wspaniałej siódemki EPS już wyraźnie spada. Dzisiejsze spotkanie wypadałoby natomiast zakończyć jakimś optymistycznym akcentem i to najlepiej z krajowego podwórka. I taki na szczęście nam się trafił, a jest nim wykres kształtowania się produkcji przemysłowej w wybranych krajach europejskich oraz całej strefie euro. Porównanie sporządzono od początku 2018 roku, a kolorem czerwonym zaznaczona jest Polska. Pod względem produkcji przemysłowej w duecie z zaznaczoną na niebiesko Danią udało nam się odstawić pozostałe kraje, jak i całą strefę euro na sporą odległość. Strefę euro, w której kwartalna dynamika wzrostu gospodarczego już od roku zadomowiła się koło zera. Z mojej strony na dzisiaj to już wszystko, co udało mi się dla Was przygotować. Dzięki za poświęcony czas i do usłyszenia w kolejnym filmie już w piątek, gdzie pod lupę weźmiemy opublikowany w poprzednim tygodniu raport Światowej Rady Złota, podsumowujący cały ubiegły rok. Wszystkiego dobrego, cześć!